Cześć. Chciałabym pozdrowić Kingę i jej siostrę Chantal. Mi się podobają jej filmiki. A, a bardziej chciałabym pozdrowić te osoby. Kingę i Chantal, Lenkę i Świeżaki, Poziomkę L P S i chciałabym pozdrowić Słodką Bellę. Tylko chciałabym wam coś powiedzieć. Słodka Bella już nie nagrywa filmików. Na pewno wiecie, nagrywała już film. I to no nie wiem. Więc pozdrawiam te osoby, które teraz powiedziałam na głos. Kingę i jej siostrę Chantal, Słodką Bellę, Poziomkę L P S i to nikogo, a i Lenkę. I to były wszystkie osoby. W następnym filmiku będzie wywiad. Zgadnijcie z kim? Wywiad z Feliną L P S. Tak. Wywiad. Okej, więc to chciałam wam powiedzieć. I nagrywa-, my nagrywaliśmy Śmieszny pies L P S. To my to, y, my to nagrywaliśmy. I nagrywaliśmy jeszcze Zdzisław zapłać opłatę. I to byłem ja i ja miałam Agnes tak. Więc pa! To chciałam, a, to chciałam wam wszystko powiedzieć, więc pa. W następnym filmiku nie wiem, co będę robił. To pa!